Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy małe spa domowe. Pokażę Wam kilka produktów, które ostatnio pokazywałam Wam w haulu, między innymi to czarne mydło, ponieważ Was najbardziej ciekawiło, ale też pojawiało się dużo pozytywnych opinii na temat tego mydełka, że bardzo polecacie. To jest mydło detox, które ma właśnie wygładzić skórę, oczyścić, przede wszystkim oczyścić. O to mi też chodziło, ponieważ ostatnio borykałam się z dużą ilością niedoskonałości. Zwalczyłam je na ten moment, natomiast mam nadzieję, że nie wróci ta fala. I też bym chciała po prostu oczyścić sobie skórę. Będziemy też dzisiaj testować mleczko do demakijażu marki Vianek. Płyn micelarny będziemy testować w osobnym filmiku. No i pokażę Wam kilka kosmetyków, które właśnie używam teraz na co dzień. Powiem Wam mniej więcej, jakie mam odczucie do tej pory, ponieważ niektórych kosmetyków używam już dobrych kilka tygodni. Więc zaczynamy może od mleczka do demakijażu. Tradycyjnie będę potrzebowała ciepłej ściereczki i to mleczko już używam od kilkunastu dni i powiem Wam szczerze, że nawet używam je rano, jest fantastyczne w ogóle. Zaraz Wam pokażę jego konsystencję. Ona jest, słuchajcie, wodnista po prostu, taka żółta, jest bezzapachowe. Zawiera w sobie, słuchajcie, zaraz Wam powiem, ekstrakt z podbiału, olej z kiełków pszenicy, glicerynę, która właśnie długo pozostawia taki efekt długotrwałego nawilżenia. Rozgrzewam olejek w dłoni, ale słuchajcie, jest bardzo wodnisty. Ma taką fajną konsystencję. Lancome jest troszeczkę bardziej taki zbity, natomiast to, powiem Wam tak, pięknie rozpuszcza makijaż, pięknie nawilża i zobaczycie, jaka skóra będzie wygładzona po użyciu tego mleczka. Także smarowuję go sobie w całą twarz i to, co zauważyłam przy użyciu tego mleczka, to jest to, że moje oczy w ogóle mnie nie szczypią. Mogę dosłownie trzeć oczy, oczywiście delikatnie rozpuszczam makijaż okrężnymi ruchami, troszeczkę wcieram mleczko w rzęsy, żeby rozpuściło makijaż. I słuchajcie, mimo że teraz mam taką pandę, to w ogóle mnie nie szczypią oczy, zresztą widzicie, w ogóle nie mrugam jakoś dziwnie. Także jeszcze troszeczkę rozpuścimy tego makijażu po całej twarzy. Znaczy rozprowadzimy mleczko, bo właśnie przy okazji robimy sobie masaż naszej skóry i dobrze wypłukujemy właśnie mleczko. Także rozgrzeję, że tak powiem, moją ściereczkę. To jest bardzo ważne, żeby właśnie taką gorącą ściereczkę przyłożyć do naszej skóry i tak samo posługujemy się mleczkiem jak olejkiem. Jak wiecie, ja sobie stosuję zamiennie właśnie mleczka i olejki, natomiast kiedy mam, powiem Wam szczerze, to mleczko, używam go codziennie, jest fantastyczne, jest bardzo delikatne dla skóry i pozostawia przede wszystkim taki efekt długotrwałego nawilżenia.
Także delikatnie teraz przykładam tą ściereczkę dosłownie na kilka sekund, żeby rozgrzała moją skórę. I jeszcze nie ściągam całego makijażu, nie wykonuję masażu, tylko przepłukuję ściereczkę gorącą wodą jeszcze raz i tak zawsze robię. Jakbyście się mnie pytały, bo często właśnie padają pytania, jak używam tej ciepłej ściereczki. Także zobaczycie, ile to w zasadzie trwa, bo teraz mimo, że do Was mówię, to wykonuję cały ten masaż i tą metodę tak zwaną OCM. Także troszeczkę postoję, potrzymam to ciepło i to jest moment, kiedy moja ściereczka zbierze mi nadmiar produktu i możemy wtedy zwilżyć trochę oko ściereczką. Słuchajcie, no ściereczka jest cała brudna. O, widzicie, tak wygląda. Także jeszcze ściągam makijaż z drugiego oka i z reszty twarzy, ale i tak delikatnie wtedy. Nie mam już takich wrażliwych oczu, więc mogę normalnie tą ściereczkę używać w ich okolicach. Natomiast jak widzicie, skóra jest bardzo ładnie oczyszczona. Także zobaczymy. I druga zasada, jeżeli chodzi o nasz demakijaż, to jest oczywiście użycie żelu, bo najpierw zmywamy olejkami, czyli produktami zawierającymi olejki. Tutaj mam olejek z kiełków pszenicy i teraz będę używać coś, co zawiera wodę w składzie. I używam swojej Foroluny. Rozprowadzam żel po twarzy i zmywam resztki makijażu moją Foroluną. Jak już widzicie, skóra jest oczyszczona, jest delikatnie od Foroluny zaczerwieniona, natomiast teraz przyszła pora na detoks. Detoks. <laughs> Teraz przyszła pora na peeling. Sylveco peeling oczyszczający. Tutaj mamy korund, skrzyp polny i drzewo herbaciane i to jest peeling, który bardzo, bardzo jest naprawdę zbliżony do tego produktu Sylveco kremu brzozowego. Ale ma fajną taką kremową konsystencję. Na razie tego korundu za bardzo nie czuć, ale zobaczymy w momencie, kiedy będę rozprowadzać go na skórze. Także taką grubszą warstwę rozprowadzę. Bardzo fajne są te peelingi Sylveco, ponieważ ja lubię, jak jest peeling solny albo właśnie z korundem, ponieważ te drobinki są malutkie i bardzo ładnie tak sumiennie pielęgnują naszą skórę, jednocześnie bardzo ładnie ją peelingując. I ten Wam powiem, że pachnie bardzo ziołowo, ale też jednocześnie relaksująco. Ja lubię takie zapachy, jeżeli chodzi o wszelkie produkty do spa.
Czy żele pod prysznic. Bardzo lubię takie, jeszcze trochę usta, bardzo lubię takie właśnie produkty o zapachu olejku, na przykład herbacianego, sosny, ale powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o peeling Sylveco, a peeling na przykład Bania Agafi, to wydaje mi się, że Bania Agafi ma mocniejszy peeling, ten jest zdecydowanie delikatniejszy i w ogóle to Sylveco, jeżeli chodzi o ten żółty, czy o ten teraz oczyszczający, to są naprawdę delikatne, ale jednocześnie czuć, że bardzo ładnie, delikatnie szlifują skórę. Także zaraz zobaczymy, jak ta skóra jest wypeelingowana, ponieważ będziemy nakładać kolejny kosmetyk, a mianowicie to czarne mydełko. Skóra jest lekko zaczerwieniona po tym peelingu, natomiast no to jest normalne, ponieważ pocierałyśmy naskórek. I teraz przejdę do tego czarnego mydła. Ma naprawdę fenomenalną konsystencję, także zobaczymy. Pachnie jak marcepan i to też Wam ostatnio mówiłam w haulu i wiele z Was się ze mną zgodziło. Więc chyba tą gąbeczkę trzeba zmoczyć, ponieważ do zestawu jest dołączona gąbeczka. Także zobaczymy. Tak, pod wpływem wody ona, słuchajcie, mięknie. Także wyciśniemy gąbeczkę. No i zobaczymy, jak będzie nabierać produkt. Bo pisałyście mi, że właśnie na tutorialach bardzo często jest nakładana taka gruba warstwa, a Wam wychodzi taka cienka. Także zobaczymy. Wsmarujemy to mydło w gąbeczkę. No, rzeczywiście wychodzi cienka, ale ja się zastanawiam, dlaczego. Chyba można uzyskać po prostu tak zwane większe krycie, ale wyglądam teraz. No trudno. To jest, słuchajcie, produkt na bazie aktywnego węgla, dlatego tak pewnie wygląda. I wklepujemy go dosłownie w skórę, ale słuchajcie, zobaczcie, tak go się używa. W ogóle wyglądam po prostu przebojowo. Tak staram się unikać kontaktu z włosami, ponieważ jeszcze mi będą do jutra potrzebne. Nie chcę właśnie za bardzo ich zmoczyć. Natomiast słuchajcie, pięknie pachnie. Gąbeczką nawet fajnie się nakłada, powiem Wam, ten produkt. Mogłaby być minimalnie mniejsza. Nie wiem, czy ten produkt może też na ciało, ponieważ no to jest bardzo duża gąbka. Moim zdaniem zdecydowanie za duża. Natomiast nie sprawia mi jakoś więcej problemów i jak widzicie, można budować, tak powiem, krycie tej maski. I trzeba troszeczkę nacisnąć, słuchajcie, palcem na to masło, żeby wydobyć więcej.
Także w okolicach szczególnie nosa. Słuchajcie, na przykład jeżeli macie problem z porami, to naprawdę musicie właśnie zadbać o oczyszczanie skóry twarzy. Dzisiaj też właśnie czytałam dużo o powstawaniu porów i one właśnie wynikają z tego, że mamy za bardzo nagromadzone sebum, które się po prostu mieszało z różnymi zanieczyszczeniami, które skóra po drodze, że tak powiem, napotykała. I stąd też po prostu nasze sebum wszystko ciemnieje, tworząc właśnie pory. Znaczy pory, tworząc właśnie zaskórniki, o. Chodziło mi o zaskórniki, nie o pory, ponieważ no pory nam się wtedy automatycznie powiększają, bo jest w nich nagromadzone sebum. I jeżeli regularnie dbacie o właśnie swoją skórę i regularnie robicie peelingi, właśnie takie oczyszczanie głębokie, to wtedy wasza skóra jest bardzo ładnie wypielęgnowana. Także nałożę produkt jeszcze tutaj na nos. I zaraz się pokażę Natanowi, bo kiedyś, powiem Wam szczerze, zapomniał, że mam maseczkę na twarzy i chciał mnie przytulić i od razu odskoczył, bo zobaczył, <laughs> że mam na sobie maskę i mówił, że po prostu był w totalnym szoku. A jeszcze miałam taką śmieszną, ciemną jakąś też maseczkę. Zwykle takich nie mam, takie mam jasne i się po prostu przestraszył. Więc nie wiem, dajcie znać, czy wasi mężczyźni też mieli takie przygody. No i zobaczcie, maseczki bardzo dużo nie ubyło. Także tutaj najgorzej właśnie ją nałożyć na nos, bo troszeczkę mi schodzi. Także muszę doklepywać, ale słuchajcie, pięknie pachnie, zastyga, więc może po prostu przetrzymam ją troszeczkę i będę pryskać tą mgiełką. Zresztą zaraz to zrobię, zobaczymy, jak ona na tym produkcie się sprawuje. Także troszeczkę... Ona pięknie pachnie. No dobra. Słuchajcie, zostawię tą maseczkę na 15 minut, tak jak mi radziłyście. Umyję tą gąbeczkę i zaraz do Was wracam. Zobaczymy, jak rezultaty. Ok, skóra jest już oczyszczona. Czuję taką lekkość. Powiem Wam, że to jest takie pierwsze odczucie po tej maseczce. W ogóle nie podrażni, mnie absolutnie nie ściągnęła, nie powoduje takiego szczypania na przykład na skórze, bo czasami są takie maseczki, gdzie od razu szczypie po takiej oczyszczonej skórze, jeżeli robimy taki dogłębny peeling. Natomiast tutaj czuję, że ta skóra jest taka bardzo, bardzo miękka przede wszystkim. I taka lekka. Ja się czuję po prostu taka zrelaksowana, taka świeża po prostu. Zobaczcie, zresztą no, skóra się ładnie, ładnie błyszczy, nie jest taka ściągnięta, nie jest taka matowa, tępa. Także no to jest dobry znak, tak, że skóra po prostu nie ma naruszonej takiej warstwy swojej lipidowej. Ale naprawdę powiem Wam szczerze, wow, jestem po prostu taka lekka. Mam ochotę po prostu się wysmarować na całym ciele, żeby, że tak powiem, cała się zrelaksować. Także naprawdę bardzo fajne odczucie. I tutaj na przykład w okolicach nosa, czy tutaj, gdzie mamy najbardziej często rozszerzone pory albo poszerzone, To jest taka lekkość, więc jeżeli macie z tym problem, ja natomiast nie mam, nigdy nie miałam jakichś większych zaskórników, staram się dobrze oczyszczać tą skórę, także naprawdę zwracajcie na to uwagę. I teraz będę używała dwóch produktów. Jeden, który Wam pokazywałam ostatnio w haulu, bo to jest właśnie test tych produktów. Chciałam Wam pokazać, jak one się sprawują, kilka słów o nich powiedzieć. To jest takie serum, to jest Fresh Spa Imperial Caviar, to jest Natura Siberica, tak? To jest chyba tak. To jest ten produkt. I powiem Wam szczerze, że to serum jest po prostu rewelacyjne. Teraz widzicie, nie wiem, czy to dało się złapać w przybliżeniu, ale to serum ma taką fajną poświatę, ono ma bardzo dużo takich drobinek w sobie i ono fajnie rozświetla przy okazji skórę. I będę go mieszać z olejkiem. Powiem Wam tak, same sera u mnie się, znaczy sprawdzają się super, nawilżają skórę, ale jak dodam ten olejek, to moja skóra naprawdę jest zadowolona. I zauważyłam, że to serum bardzo ładnie się miesza z olejkiem z awokado, jest naprawdę świetne i w ogóle ta skóra jest taka wygładzona, taka promienna. I dodam do tego olejek z pestek granatu, bo będę go teraz testować w najbliższym czasie. Dostałam od mojej Oli, więc sobie przetestujemy. I weźmiemy troszeczkę tego serum. Ja wezmę takie pół pipetki. Także tyle, wydaje mi się, że wystarczy. I zaraz zobaczycie, co się będzie działo na skórze, bo to też jest ciekawe. 4, 5, 6. No dobra. Weźmiemy sobie 6 kropel tego olejku z granatu, podobno rewelacyjny. No zobaczymy. I zobaczcie. Po prostu tak serum reaguje w połączeniu ze skórą. I będę je nakładać. Także to wygląda, jakby się po prostu pieniło. I będę sobie wklepywać tutaj też szyję. Natomiast zaraz Wam pokażę taki produkt, który mam teraz na szyję. Od razu taka ulga. Powiem Wam, że ja bardzo lubię takie właśnie sera połączone z olejkami. Chyba najlepiej mi się sprawują, także na razie będę się troszeczkę świecić. Natomiast ja na wieczór i też rano używam właśnie olejków. Mieszam olejek z awokado, olejek z kiełków pszenicy, czasami olejek marula. Gdyż mam wrażenie, że ten olejek marula, mimo że ma jeszcze datę swoją ważność, tak zaczął dziwnie pachnieć. Także nie wiem, dajcie znać. I kolejnym kosmetykiem, który będę teraz nakładać na skórę twarzy, będzie Natura Siberica i to jest krem do szyi i dekoltu. Ja bardzo często zaraz po kąpieli nakładam ten produkt, gdzie nie mam jeszcze bluzki od piżamy, także dzisiaj sobie nałożę go tylko na szyję. I powiem Wam tak, jeżeli chodzi o jego gęstość, konsystencję, jest naprawdę bardzo taka konkretna. Zresztą jak widzicie, tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o ten produkt, to jest naprawdę bardzo gęsty, taki nawilżający silnie.
Także ja jestem zadowolona, ponieważ odczucie, które mam, jeżeli chodzi o ten produkt, to jest to, że skóra jest bardzo ładnie nawilżona i przede wszystkim jest taka mięciutka rano, także i to się utrzymuje przez cały dzień, także to jest taki produkt głęboko moim zdaniem nawilżający. Możecie, jeżeli macie ochotę, nakładać go również na rano. No i właśnie to jest kwestia też ruchu, bo musimy właśnie ten ruch w górę. Bardzo często ściągam ten kosmetyk w dół, natomiast robimy to w ten sposób. I słuchajcie, to by było na tyle. Później nałożę sobie jeszcze jakiś krem. Bardzo teraz często używam maseczek całonocnych na twarz. Także te produkty bardzo często się u mnie pojawiają. I aktualnie kończę, zaraz Wam powiem, kończę olejek z firmy Resibo, bo on jest taki fajny, gęsty, a w międzyczasie już Wam mówię, co używam sobie właśnie, jak robię sobie takie spa. Albo tą maseczkę z Ionel, albo Honey Sleeping Pack z Holika Holika. Jak widzicie, mam bardzo dużo tego produktu. Ja się chyba po prostu podzielę z kimś tym produktem, bo mam go strasznie dużo. Zaraz sobie nałożę krem pod oczy z firmy Resibo. O, trochę mi... Właśnie powiem Wam, że ta buteleczka mi strasznie odpryskuje. Nie wiem, dajcie znać, czy macie problem z tą pompką, natomiast poprzednia pompka była bardzo w porządku. Natomiast jeżeli chodzi o tą, to coś się dzieje, muszę zawsze uważać i jakby tak osłaniać ręką, żeby po prostu tego produktu mi nie uciekało gdzieś po łazience, tak? Bo nie będę później go zbierać i nakładać na skórę twarzy, kiedy wiadomo, że te bakterie się rozsiewają w błyskawicznym tempie. No i co, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje małe spa. Oczywiście wieńczącym krokiem w spa jest bardzo dobra herbata. Ja tym razem skosztowałam kilku herbat marek Pukka. Bardzo lubię tą wersję niebieską, natomiast różowa też jest przepyszna i ta obok z porzeczką również jest bardzo dobra. Także jeżeli będziecie chciały sobie zakupić te herbatki, bo się pytałyście mnie, gdzie można je znaleźć, to na stronie Ekobiecej w linku na dole podlinkuję Wam te smaki, które ja mam, które mi bardzo smakują, a Wy mi doradźcie ewentualnie, jakie Wy lubicie herbatki. Także ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że to małe spa Wam się podobało. Ja idę pić moją herbatę. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, ściskam Was ciepło. Pa, pa!